Ważną rzeczą w systemie operacyjnym jest dobór odpowiedniej przeglądarki. Wyboru tego możemy dokonać na podstawie statystyk. Statystyki mówią o udziału przeglądarek internetowych w rynku i akurat na pierwszym miejscu jest Internet Explorer, na ostatnim Opera. Wiąże się to z tym, że im więcej osób korzysta z danej przeglądarki, tym automatycznie jest bardziej narażona na ataki programów szpiegujących, malware'u lub adware'u. Nawet aplikacja AdwCleaner nie posiada zakładki informującej o czyszczeniu przeglądarki Opera. Ma wszystkie inne, ale akurat Opery nie ma. Może to oznaczać to, że Opera jest w miarę bezpieczną przeglądarką internetową.